Witam wszystkich, z tej strony Merol. Mamy dziś czwartek, pierwszego sierpnia i zapraszam na przegląd analizy technicznej. W dzisiejszym odcinku standardowo zobaczymy, jak radzi sobie Bitcoin z ostatnimi scenariuszami oraz zajrzymy do dwóch wybranych przeze mnie altcoinów. Serdecznie zapraszam. I analizę standardowo zaczynamy sobie od Bitcoina. Na obrazku dzisiaj Bobo, co sugeruje nam możliwe nadchodzące spadki. Zobaczmy sobie, jak teraz wygląda sytuacja. Ostatnie nagranie mniej więcej było tuż, było w środę dokładnie, tuż przed strefami do zajęcia pozycji. Tutaj ta strefa bardzo ładnie siadła. Dostaliśmy wybicie wierzchołka, gdzie właściwie scenariusz ruchu mógł się już zakończyć. Tutaj jeszcze była projekcja, że możliwe, że ten impuls się rozciągnie, ale niestety do, po zaliczeniu siedemdziesięciu tysięcy z hakiem dostaliśmy zejście, które połamało tutaj wszystkie lokalne korekty. I, i co teraz dalej? Ja uznaję, że ten potencjalny impuls, który się tutaj rysował, on się zakończył takim trójfalowym ruchem. Co następnie? Ta korekta zatrzymała się na poziomie trzy osiem dwa, czyli jest to płytka strefa. I no jest to bardzo takie poprawne zachowanie techniczne w stosunku do ostatniego impulsu, ponieważ dla tego impulsu powinniśmy dostać tutaj czytelną strukturę korekcyjną. Ja sobie zmienię kolor tego na może niebieski, żeby lepiej było widać. Ok, to jest taka mniej więcej projekcja, czego oczekuję na Bitcoinie. Jeżeli narysuje się coś takiego, to ja wtedy w okolicach tych sześćdziesięciu do pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy będę podejmował próbę buy spot i buy dźwignia. Przejdźmy sobie do lokalnej sytuacji. Z tego trzy osiem dwa mm, sprawdzałem sobie, czy wstępnie mamy tutaj jakąś strukturę na spadki, tak jak czarna projekcja, ale na razie póki co jeszcze takiej struktury nie ma. Natomiast jeżeli ona się tutaj zbuduje i będzie czytelna, to wtedy bardzo możliwe, że rozpocznie się short właśnie gdzieś z poziomów sześćset osiemnaście, sześćset sześćdziesiąt siedem albo zero pięć, ale tutaj musi się narysować struktura. Także jeszcze nie można tutaj wyznaczyć oczywistego miejsca do trade'a, natomiast cały ten ruch, który teraz do góry się rysuje, on jest ruchem korekcyjnym i nie można, w sensie musimy oczekiwać również tego, że ta korekta jeszcze się pogłębi, czyli że to nie jest znowu jakiś dołek dołków, tylko że jeszcze dostaniemy jakiś spadek. To według mnie jest teraz bardzo istotne, żeby o tym pamiętać.
Także to jest teraz potencjalny scenariusz, budowanie nowej struktury pod kolejne miejsca zakupowe i ruch dalej do góry. To jest taki najbardziej pozytywny scenariusz, w którym ta struktura się narysuje i będzie buy. Natomiast jest jeszcze drugi scenariusz, w którym ta struktura będzie się rozbudowywać dużo bardziej, czyli dostaniemy tutaj zejście, w których nie zatrzymamy się na żadnym z niebieskich poziomów, tylko spadniemy dużo niżej, poniżej pięćdziesięciu ośmiu trzystu mniej więcej. Tu będzie głęboka strefa i w tej strefie no, w, w ramach tego scenariusza już trzeba będzie szukać jakiegoś istotnego sygnału, on wcale tutaj nie musi się narysować. Natomiast jeżeli on się pojawi, no to to nie znaczy, że od razu jedziemy po wierzchołek, tylko to jest dopiero pierwsza fala korekty i ta korekta jeszcze się będzie rozbudowywać, więc w, jeżeli przekroczymy ten poziom pięćdziesięciu ośmiu pięciuset dolarów, no to już poniżej trzeba czekać na sygnał i oczekujemy wtedy większej rozbudowy struktury. Także to jest takie zagrożenie, na które trzeba zwrócić uwagę. I teraz ten scenariusz z tym głębokim zejściem bardzo pasuje do kontraktów terminowych C M E. Jeżeli tutaj sobie spojrzymy, no to mamy lukę, która się tutaj wytworzyła i ta luka mniej więcej jest właśnie na poziomie pięćdziesiąt siedem osiemset. Czyli żeby zamknąć tą lukę, musimy zrobić głęboką korektę. No i teraz tutaj no procentowo nie mogę powiedzieć, że jakiś scenariusz jest silniejszy, bo na ten moment raczej uznaję, że obydwa scenariusze mają taką samą moc. Natomiast trzeba teraz po prostu cierpliwie poczekać na kolejne świece i w zależności jak narysuje nam się teraz tutaj podniesienie korekcyjne dla ostatniego spadku, no to wtedy to będzie wyznacznikiem, czy faktycznie będzie szansa na zaliczenie poziomów korekcyjnych i ruch do góry, czy jednak może będzie głębokie A i rozbudowa struktury i dopiero ewentualny jakiś ruch do góry. Także sytuacja na Bitcoinie może wydawać się skomplikowana, ale aż tak bardzo ona skomplikowana nie jest i od ostatniego dołka ruch jest bardzo czytelny. W porównaniu do tego, co się tutaj wcześniej działo, nie było tutaj za bardzo czytelnych ruchów, gdzieś tam może na mniejszych interwałach, natomiast teraz to, co się rysuje, jest naprawdę fajnie czytelne, także oczekujemy na kolejne świece i będziemy oceniać najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu. Myślę, że to akurat będzie tyle świeczek, że powinniśmy już może zmierzać w, w stronę zakończenia korekty, bądź w stronę głębokiego A. No i w przyszłym tygodniu już na pewno będziemy w stanie to lepiej ocenić, w którą stronę jedziemy.
Teraz szybkie spojrzenie na Ethereum, którego również dość długo nie było, ostatnio parę tygodni temu. I teraz jeżeli chodzi o ten scenariusz, potencjalnie była szansa, że tu się narysował spring, natomiast to wybicie dołka z Selling Climaxa było bardzo niewielkie, dlatego zostawiłem jeszcze tutaj kropki, ponieważ nie jestem przekonany, czy na pewno ten spring tutaj był. I patrząc po tym, co rysuje wykres, jest ogromna właśnie szansa na to, że jeszcze będziemy się cofać, wybijać dołki. I jeżeli wybijemy te dołki, to tutaj mamy świetne miejsce popytowe w przedziale dwa tysiące siedemset do dwa tysiące sześćset. Jest tutaj sto dolarów tak naprawdę, jakby zakres strefy wynosi sto dolarów i należałoby tutaj szukać jakiegoś sygnału. W związku z tym, jak widzimy też Ethereum tutaj zrobiło takie no trochę głębsze zejście w stosunku do Bitcoina, co również podpowiada, że jeżeli Bitcoin miałby zrobić korektę typu głębokie A, tak jak wcześniej pokazywałem, no to Ethereum wydaje mi się, że ma na tyle mało siły, że mogliby spokojnie powybijać te dołki i zwalić się na ten poziom dwa tysiące, powiedzmy ustalmy sobie plus minus sześćset pięćdziesiąt. To będzie taka, taki środkowy poziom w tej strefie. No, bardzo duża szansa na to, że właśnie taki spadek się nam narysuje. W związku z tym scenariuszem ja nie shortuję na razie, bo nie widzę tutaj czytelnego miejsca, ale jeżeli ten spadek się narysuje, to tutaj na dwa tysiące, od dwa tysiące siedemset będę szukał popytu. Ustawiłem sobie właśnie alarm, także jak tutaj tylko cena się pojawi, no to będę reagował na aktualną sytuację. I w momencie, jeżeli dostaniemy z tego dwa tysiące sześćset ruch wzrostowy, to, to to już będzie wtedy ewidentnie spring i dalej powinniśmy ruszać w stronę wybicia wierzchołka i dalszego swingu wzrostowego. Także tak wygląda Ethereum. Najlepsze miejsce w tym momencie do zajęcia pozycji długoterminowej jest wyznaczone i czekamy na kolejne świece. I ostatni walor dzisiejszego dnia, czyli Mumu the Bull. Po raz kolejny zaglądamy do memecoinów i szukamy na nich okazji. Mumu bardzo ciekawy projekt, który gdzieś tam jest z tej bajki, z której również wywodzi się Pepe. Tutaj na giełdzie ten walor. Jak widać, przez długi czas byliśmy w takim niemrawym ruchu, góra-dół, góra-dół, więc nie było zainteresowania na tego coina. Natomiast ostatnio już zaczęły się tutaj silniejsze wzrosty. Co dalej?
Wyznaczyłem strefę popytową, w której będę szukał e, jakiegoś sygnału do zajęcia pozycji. Na razie struktury jako takiej nie ma. Bardzo możliwe, że jeżeli dostaniemy tutaj podniesienie i nie wybijemy wierzchołka i zacznie się korekta, no to niebieskie poziomy są potencjalnie do zajęcia pozycji. Chociaż ja y, liczę, że tutaj ten Mumu zrobi y, zejście no tutaj do tych niższych poziomów i gdzieś z tej strefy byłoby odbicie. To wyszłoby naj, najlepiej, no bo później potencjalny procent jest najlepszy. Także no tutaj nastawiam się na tą strefę, ale oczywiście jeżeli wcześniej dostanę jakiś sygnał, no to będę to musiał respektować. Samej struktury, tak jak wcześniej wspomniałem, czytelnej nie ma, ale ona może się za chwilę narysować, więc warto tutaj obserwować sytuację. Na razie z falowości postawilibyśmy sobie tutaj jedynkę i A. No i na razie to jest wszystko, co z, falo, z falowości możemy tutaj ułożyć. No i właściwie trzeba czekać na kolejne świece, na rozrysowanie się układu. No i ja tutaj na Mumu będę się na pewno czaić. W tym momencie ogólnie raczej czaję się na memcoiny, ponieważ zwykłe alty, nie, nie widać na nich w ogóle popytu. Tam coś jest, coś jest nie tak z tymi altcoinami od dłuższego czasu. Kapitał do nich nie wchodzi, nie ma, nie ma konkretniejszych ruchów. Natomiast sektor, w którym te ruchy się, w którym te ruchy są, no to jest to sektor memów właśnie. Dlatego ja w tym momencie skupiam się najbardziej na memach, ponieważ one dają po prostu jakiekolwiek zwroty w tym momencie.
Także zwracamy na to największą uwagę w tym momencie. No i w sumie jeżeli chodzi o tego Mumu, no to na ten moment wszystko. Trzeba poczekać na kolejne świece. Natomiast może się tutaj narysować
naprawdę bardzo fajny układ, który może być niezłą okazją zakupową. I na dzisiaj to wszystko. Dzięki serdeczne, życzę dobrego handlu, dobrego weekendu i słyszymy się w przyszłym tygodniu. Siemanko, cześć.